Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym tygodniu z KSeF. W tym krótkim formacie przyglądamy się uważnie procesowi legislacji i wdrożenia Krajowego Systemu e-Faktur. Sprawdzamy postępy w implementacji rozwiązania, poziom przygotowania polskich firm i komentarze ekspertów. Zapraszamy po skrót najważniejszych newsów w sektorze M S P. Od pierwszego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku obowiązuje nowa, druga struktura faktury elektronicznej w ramach KSeF F A dwa. Jest to plik w formacie X M L, kluczowy w Krajowym Systemie e-Faktur. Nowy wzór e-faktury ustrukturyzowanej to nawet trzysta pól, które można wypełnić. Składa się on z trzech segmentów: danych obowiązkowych, niezbędnych i fakultatywnych. To jednak nie koniec nowości. Od pierwszego września zmianie uległy również przepisy o KSeF. Jedną z nich jest poszerzenie kręgu podmiotów, które będą posiadać uprawnienia do nadawania, zmiany lub odbierania uprawnień do korzystania z KSeF o osobę fizyczną wskazaną przez podatnika jako przedstawiciel zakładu, oddziału, osoby prawnej lub innej wyodrębnionej jednostki wewnętrznej podatnika. pierwszego września weszły w życie także pierwsze przepisy, które dotyczą wystawiania faktur zaliczkowych i korygujących, a celem zmian jest uproszczenie fakturowania i dostosowanie do wymogów KSeF. Przepisy te stanowią, że podatnicy nie będą musieli wystawiać faktur zaliczkowych, jeśli całość lub część zapłaty otrzymają w tym samym miesiącu, w którym dokonali czynności, na poczet których otrzymali płatność. Dotychczas obowiązujące przepisy nie zwalniały z obowiązku wystawiania faktur zaliczkowych, gdy wpłata, zaliczki i sprzedaż miały miejsce w tym samym okresie rozliczeniowym. Ustawa stanowi też, że jeśli faktura zaliczkowa zostanie wystawiona za pośrednictwem KSeF, faktura końcowa będzie musiała zawierać jej numer identyfikujący w KSeF. Zmiana ma stworzyć organom podatkowym lepsze możliwości analityczne dotyczące weryfikacji faktur wystawionych w KSeF, by automatycznie system mógł połączyć fakturę końcową i zaliczkową, bazując na numerze KSeF. Jednolity plik kontrolny dla faktur J P K F A i KSeF to dwa różne systemy związane z fakturami elektronicznymi. Pomiędzy J P K F A a strukturą ustrukturyzowaną istnieje jednak kilka znaczących różnic. J P K F A dotyczy formatu danych o fakturach wymaganych w sprawozdaniach podatkowych, podczas gdy KSeF to system e-faktur, w którym wystawiane są faktury ustrukturyzowane. Obowiązek stosowania J P K F A dotyczy podatników V A T, natomiast KSeF Będzie obowiązkowy docelowo dla wszystkich podatników. Faktury ustrukturyzowane w KSeF mają format danych zgodny z europejskim standardem, co umożliwia ich łatwą wymianę między różnymi systemami. J P K F A jest natomiast oparty na formacie X M L, a jego struktura odpowiada strukturze faktury V A T. Slim V A T trzy wszedł w życie w przeważającym zakresie już pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Niektóre rozwiązania wynikające z trzeciej już kuracji odchudzającej przepisy V A T zostały odroczone w czasie. piętnastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku trafią do porządku prawnego rozwiązania umożliwiające stosowanie tak zwanego huba paragonowego. Ministerstwo Finansów na swoich stronach internetowych opisuje względnie szczegółowo, jak nowe rozwiązanie ma działać. Punkt wyjścia to pobranie i instalacja specjalnej aplikacji. Aplikacja ma łączyć się z systemem dystrybucji e-paragonów, aby pobrać wygenerowany unikalny identyfikator, którym klient będzie posługiwał się przy kasie. Robiąc zakupy i wyrażając wolę otrzymania paragonu, kupujący przedstawia identyfikator kasjerowi w postaci kodu paskowego. Kasjer skanuje go czytnikiem, a kasa rejestrująca wysyła paragon do systemu dystrybucji. W efekcie klient w ciągu kilku sekund funkcją aplikacji może już pobrać z systemu swój paragon. W sprzedaży B dwa B podobną rolę pełnić będzie już niebawem obowiązkowy KSeF. Hub paragonowy obowiązkowy z pewnością się nie stanie. Nie bez znaczenia jest tu przede wszystkim wcale nie takie powszechne korzystanie ze smartfonów przez szerokie grono konsumentów.